Witam was w pierwszym odcinku z Beholder. Gierkę w sumie znalazłem na e, tym, na Steamie za darmo była, więc stwierdziłem, że sobie spróbuję, zobaczymy jak co z tego wyjdzie. Zacznijmy e, więc grę. E, Szanowny Towarzyszu Stein, z radością informujemy, że zostaliście wyznaczeni na zarządcę budynku klasy D pod adresem Kruszwice sześć. Musicie się tam udać i niezwłocznie podjąć nowe obowiązki. Wasza rodzina zamieszka w Suderenie. Eksperymentalny środek wstrzyknięty wam podczas badania lekarskiego stłumi potrzebę snu. Dzięki temu będziecie mogli poświęcić więcej czasu służbie ojczyźnie. Witamy was wśród elity państwowych funkcjonariuszy w Ministerstwo Alokacji. Okej. Gierkę w sumie nigdy nie oglądałem tak samo jak nigdy w niej, w nią nie grałem. Więc to jest moje to jest mój pierwszy raz, jakby co. Na pewno mam, będziemy mieć jakieś e, opcje wyboru między złą a dobrą, to, to wiem na pewno. Ale jakie to będą opcje, nie wiem. Jeżeli gierka mi się spodoba, myślę, że też sobie kupię dwójkę i, i trójkę i też ją nagram. Zobaczymy w ogóle, jak to się przyjmie. Okej, czyli tutaj zamieszkamy. Wygląda jak taka uboższa wersja a, domu, rodziny. O Jezu, nie pamiętam <laughs> jak się nazywa ten serial. Aha. Ok, mamy klucze. Fajnie. Aby sterować kamerą, użyj klawiszy W A S D lub przytrzymaj lewy przycisk myszy i przesuń ją. Okej.
Rodzina Adamsów, o! Tego, tego szukałem. Mieszkanie podob-, budynek strasznie podobny do rodzinki Adamsów. Tylko od ciebie zależy, jak prowadzisz rozgrywkę. Pamiętaj jednak, że z większością decyzji wiążą się konsekwencje. W to nie wątpię. Tylko jeszcze tak, czego my będziemy musieli tak dokładniej szukać? Tego do końca nie mam, nie wiem, nie mam do końca pojęcia, czego my będziemy musieli szukać w tej grze. Bo na pewno tam będziemy musieli wyszukać ktoś, kto tam zagraża naszemu, naszemu państwu, chyba? Podejrzewam coś takiego. Ale sam, ale sam co jest złe, a co będzie dobre, nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, jesteśmy w grze, dobra. To twój szef, kliknij, aby rozpocząć rozmowę. Znak e, oznacza, że pod, e, niezależna ma dla ciebie. Postać niezależna, postać niezależna ma dla ciebie zadanie. E, wy musicie być Karl. Dzień dobry, towarzyszu. E, w imieniu Ministerstwa Porządku witam was w nowej pracy. Co tu się dzieje? Pozbywamy się tylko szkodników, nie powinniście się tym przejmować. E, Skłóćmy się, jak pan sobie życzy. Wasz poprzednik nie radził sobie z najprostszymi zadaniami. Gdy osoba zajmuje ważne stanowisko, nie jest w stanie prowadzić, poradzić sobie z najprostszymi zadaniami, to się musi źle skończyć. Robił to z premedytacją, czyli jest szkodnikiem. Od teraz jesteście odpowiedzialni za wszystko, co robią mieszkańcy tego domu. Co rozumie pan mówiąc wszystko? Wszystko oznacza absolutnie wszystko. Macie śledzić każdy ich krok i zapisywać każdą podejrzaną działalność. Okej, czyli już wiem mniej więcej, na czym stoimy. Oczywiście jeśli chcecie chcecie być dobrym urzędnikiem. Za to jeśli zamierzacie być idealnym nadzorcą, to radzę wam dokumentować ich hobby, zainteresowania, a nawet rozmowy. Jak mam to wszystko robić? Obserwujcie i zapisujcie, pomogą wam w tym kamery nadzoru. Najlepiej zacznij, zacznijmy od podstaw. Czy zarządzaliście już wcześniej jakimś budynkiem? Potrzebujecie mojej pomocy? Poprośmy o pomoc. Potrzebuję pańskiej pomocy. W porządku, mogę wam, pomogę wam, ale patrzcie uważnie, czego nie przegapcie. Dobra. Po pierwsze to wasz dziennik znajduje się po prawej stronie ekranu. Przejrzyjcie z zakładki i zapoznacie się z ich zawartością.
<clears throat> Jak sądzicie, wrócimy do naszej rozmowy. Ok, to mamy zadania. E, profile. E, Spurena, mieszkanie numer jeden, mieszkanie numer dwa, mieszkanie numer trzy, mieszkanie numer cztery, remont, remont, remont. Dobra. Tu mamy rodzinkę z dzieckiem, chłopcem i to jest prawdopodobnie mąż. E, wie, nie, chłop. Student dokładniej. Moje starsze rodzeństwo studiuje, aby zostać inżynierem. To bardzo nie oraz pewien pasji młody człowiek. Młody człowiek. To bardzo serdeczne, okej. Okay. Tutaj Anna Stein, wiek czterdzieści, gospodyni domowa, moja droga żona zawsze mnie wspiera, lepiej się z nią nie kłócić. Czyli to jest nasza rodzina, tak? Chyba ta. Marta, to jest nasza rodzina, ok, przebywa w domu ze swoją matką, moja ukochana córka i jej narodziny sprawiły, że, ma, że nasze życie stało się szczęśliwsze. No faktycznie, jebać syna. <laughs> Maria Sochimer. Sochima. Sochina. Nie wiem. Wiek pięćdziesiąt pięć, nauczyciel, nauczycielka literatury, żona byłego właściciela budynku. Aha, czyli ona pewnie będzie dużo wiedziała. Były właściciel tego budynku, czyli ten też będzie wiedział. Sprzedawca tytoniu. Jakub Wrętko... Jakub Kręto... Krętaczewski. Podejrzany typ, nie pracuje, czterdzieści pięć lat. Okej. Okay. Kucharka na stołówce, prze... przemiła staruszka. Pracownik archiwum, zasłużony pracownik miejskiego archiwum. Okej. Dalej, e, rządowe dyrektywy, dyrektyw numer sześć tysięcy, bla bla bla, z dnia pierwszego, okej, okay, zabier-, za, zabrania się ukrywanie przestępców. Nic, nic nie ma, dobra. E, wróć. Wróćmy do obserwacji. E, instalujecie w domu kamerę, aby ułatwić sobie pracę. Waszym, e, według naszych dokumentów wasz poprzednik otrzymał dwie takie kamery. Znajdziecie je w swoim biurze, to ten pokój po prawej. E, tutaj, dobra. E, możesz przeszukać, e, co tutaj mogę? To mogę przeszukać? Tego nie mogę. Tutaj mogę. Zobaczmy. Więc tak, są kamery. Um, Zabierz wszystko. Okej, mamy. No. Świetnie znaleźliście kamery. Tak, zainstalujecie je w jaskini, w jadalni za, za mną. W jadalni za tobą, okej. Jadalnia jest gdzie? Jadalnia. Tutaj?
Prawdopodobnie tutaj będziemy, tak, tutaj musimy zainstalować. Dobra. I tutaj. Fantastycznie, świetnie sobie radzicie, radzicie, to wasza pierwsza nagroda. Eee, wow, trzysta i sto punktów autorytetu, zdaje fajnie. Porozmawiaj z szefem, aby otrzymać dalsze instrukcje. Pieniądze możecie wydać na zakup potrzebnych rzeczy, znajdziecie je w sklepie. Za punkty autorytetu otrzymacie kolejne kamery. Punkty autorytetu określają waszą reputację, to będziecie je za wypełnienie zadań. Możecie wykorzystywać je do osobistych celów, na przykład do nakła- nakłaniania ludzi, aby postępowali zgodnie z waszym życzeniem. Niestety muszę zająć się czymś w ministerstwie. W każdej chwili możecie do mnie zadzwonić, korzystając z telefonu znajdującego się w waszym biurze i zapytać, o co tylko chcecie. Przy okazji radzę wam, żebyście nie ignorowali tego telefonu i odbierali go za każdym razem, gdy zadzwoni. Pamiętajcie, że wszyscy służymy naszemu wielkiemu narodowi, a wypełnianie poleceń ministerstwa jest od teraz sensem waszego życia. Okej. Przejdźmy do najważniejszego w budynku. Do najważniejszego. W budynku mieszka kilku lokatorów stanowiących potencjalne ryzyko. Wasz poprzednik nie potrafił zaprowadzić do porządku. Mam nadzieję, że wy poradzicie sobie z tym lepiej. Proszę powiedzieć, jak mam to, jak mam to zrobić. Po pierwsze, poważnie obserwujcie lokatorów. Jak tylko zobaczycie dowody nielegalnej działalności, piszcie raport, a resztą zajmie się policja. E, powiem wam w zaufaniu, że nasze wspaniałe państwo potrafi być bardzo hojne dla tych, którzy dobrze wykonują swoje obowiązki. Ministerstwo może przymknąć oko na fałszowanie dowodów czy szantaż, jeśli, jeśli, jeśli tylko pomożecie, pomoże wam to osiągnąć wyznaczony cel. Okej. Okay. Dam sobie wszystko, nie tego oczekiwałem, że się No cóż. Podoba mi się wasz entuzjazm, nie zapomnijcie, że w każdej chwili możecie zadzwonić do ministerstwa, do ministerstwa i zasięgnąć rady. I jeszcze jedno, klucz, który wam dałem, otwiera wszystkie drzwi w budynku. Zanim użyjecie go, aby wejść do czyjegoś mieszkania, upewnijcie się, że w środku nikogo nie ma. Wielu obywatelom wciąż wydaje się, że ich życie prywatne należy tylko do nich. Na razie nie, wypowie- nie, wyprowa- nie, wyp- nie, wdała, nie wyprowadzajmy ich z błędu. Bierzcie się do roboty, towarzyszu. E, Okej, tutaj coś mamy. Dobra, inauguracja. Szef kazał zadzwonić do ministerstwa po dalsze polecenia. Okej. Czyli musimy zadzwonić. A...
Czyta, ten się pewnie uczy. Dobra, zadzwońmy więc. Tu minister w porządku, wasze połączenie zostało przyjęte. Dzień dobry, towarzyszu Karl. Zapoznajcie się ze podstawowymi obowiązkami. Jesteście gotowi, aby przyjąć zadanie? Jestem gotowy. Zainstalujecie podgląd w mieszkaniu numer dwa. Mieszka w nim Jakub Krętacz- Krętaczewski. Kamery kupione w państwowym sklepie. Zachowujcie ostrożność. Do mieszkań lokatorów wchodzi, wchodźcie tylko wtedy, gdy nie ma ich w domu. Użyj kółka myszy, aby odpowiednio znaleźć widok. Okej. A, okej, dobra. On mieszkał bodajże na drugim piętrze, po prawej będzie. Ale tak, kamery są. Jedna, druga. Na wszelki wypadek kupimy właśnie dwie. Chociaż mogłem się przeliczyć. Obserwuj Jakuba, przeszukaj mieszkanie numer dwa, zainstaluj kamerę w mieszkaniu numer dwa, zabierz informacje, zbierz informacje o Jakubie. Dobra. Dobra. Gdzie ty, Jakubie, możesz mieszkać? To jest mieszkanie numer trzy. Tutaj mam mieszkanie numer dwa. A zatem dobra. Cyk. Tutaj gdzieś wyszli. Bardzo, bardzo dobrze. Czy on jest aktualnie w domu? Nie, nie ma. Nie ma go. A więc chodźmy szybko, zanim tam nas zauważą. Chodź, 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 chodź. E, tutaj instaluj. Czy gdzieś jeszcze mogę zainstalować daną kamerę? Nie mogę. A zatem wyjdź. Tak więc... Yy, czy tutaj jest zamknięte? Chyba tak. Chyba jest zamknięte, mi się wydaje. Jest zamknięte jak najbardziej. Więc chodźmy tutaj i przeszukaj mieszkanie. Aha, faktycznie. Faktycznie muszę jeszcze przeszukać mieszkanie. Hmm. Kurczę, kurczę. Czego, czego tutaj zacząć? Eee, tutaj. Przeszukaj. Eee, ekwipunek nie, nie ma nic. Przeszukaj. Eee, ukradnij. Aha, okej. Przeszukaj. Nic nie ma. Eee, chociaż może tutaj coś być, albo pod łóżkiem, albo coś, coś w tym stylu. Nic nie ma. I pod łóżkiem. Może coś się kryć. Też nic. Czyli jedyne co tutaj mamy to w tym miejscu. Ok.
Musimy uciekać, bo oni już mogli... Dokładnie tak. Czy tutaj... Okej, zamknęło się. Zadanie informacja jeszcze... Okej, to musimy tylko zebrać jeszcze informacje. Tylko jak mam zebrać informacje? Mogę tutaj ich tam coś popytać. Dzień dobry. Przedstaw się, przedstawiam się. Dzień dobry, pozwoli mi pani, że się przedstawię. Nazywam się Karl i jestem nowym zarządcą budynku. Jestem bardzo miło pana poznać i z pewnością poznał już pan mojego nieznośnego męża. Mamy też syna, jest do pana bardzo podobny, ale mieszka w stolicy. Eee, zapytaj o męża. Marek pracował w archiwum całe swoje życie. Lubi swoją pracę, dużo papierów, mało ludzi. A urlopy spędza w towarzystwie swojej wędki. Eee, Okej, zakończmy więc rozmowę. Dobra, trzydzieści... No, czy ten mm, starszy pan coś o sobie powie? Czego pan potrzebuje do pracownika archiwum? Przedstaw się. Pozwoli pan, że się przedstawię. Jestem tak, tak, tak. Nazywam się Marek Ranek, jestem e, Marek Ranek. <laughs> Jestem szanownym archi, e, archiwistą. Zmuszonym do życia w tym odrażającym mieszkaniu. Mam nadzieję, że zrobi pan tu porządek. Dam z siebie wszystko. Lepiej dla nas, a dla pana, żeby tak właśnie było. E, zapytaj o żonę. Rosa pracuje na stołówce. Odkąd pamiętam, zawsze siedziała w kuchni. Tak kocha pieczenie bułek i ciast, że robi to zawodowo. Okej. Żeby jeszcze nie za, e, zalatywało tak od niej kapustą. Co tutaj mamy? E, mieszkanie numer dwa, trzy, dobra. Okej, lubi gotować. A tej kobiety... Co, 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 ty mi nie chcesz tutaj? Bo porozmawiać? Przedstaw się. Dzień dobry, mam na imię Karl, jestem znowu, tak, tak, tak. Witam, nazywam się Klaus Schimmer. Będzie pan zarządcą budynku, który niegdyś należał do mojej rodziny. Niestety poprzedni zarządca zdążył doprowadzić go do ruiny. Mam nadzieję, że zrobi pan tu porządek. Dam z siebie wszystko. Zapytaj o dom. Ten dom należał kiedyś do pana. Zgadza się. Był wspaniałością mojej rodziny. Chciałem urządzić w nim pensjonat dla uzdolnionych dzieci, ale zamiast tego przerobiono go na czynszową kamienicę. Nie jest tak źle. Nie widział pan bloków na poziomie D. Ma pan rację, zawsze mogło być gorzej, przynajmniej jesteśmy wolni. A żeby się nie zesrał. Na wolności można grać w szachy, to powód do radości. Czyli lubi grać w szachy. Okej. Dzień dobry, przedstaw się. Tak, tak, ja naprawdę nazywam się Maria. Tam coś mi chyba mignęło, ale nie jestem pewien. Sprawdził pan tu swoją, sprawdził pan tu swoją rodzinę? Tak, właśnie się podaliśmy. Miło mi panią poznać, przedstaw się. Okej, czyli to wszystko. To wychodzi. Dalej nie widzimy tutaj tego oto chłopka. Niestety. Nie wiem też, ile nam to zajmie. E, mogę przyspieszyć, ja to z wielką chęcią przyspieszę. trzydzieści sześć godzin muszę czekać, tak? Czy nie? Czy coś źle zrozumiałem jakoś? Wait! E, nie, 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 nie pauza, nie pauza, też nie. E, w dniu pierwszego wszystko jabłka mają znosić, zabrania się ich przebywaniu i spożywaniu. Wszystkie jabłka mają zostać zniszczone? Zabrania się ich przechowywanie, że... Zabrania się tworzenie antyrządowych plakatów. Zabrania się ukrywania przestępców. Okej. Dobra. Dalej nie mamy żadnej informacji na temat tego pana. Tutaj ktoś sobie stoi. Dzień dobry, miło mi pana poznać. Halo. Halo, halo. Moje uszanowanie. Handel. O. Co pan dzisiaj sprzedaje? Proszę spojrzeć. Eee, nie ma tutaj jabłek. Mamy czekolady. Czekolada. Hmm, jakąś książkę mamy. Hmm, śrubokręt. Mam nadzieję, że nikt nie będzie go wpychać tam, gdzie nie trzeba. To może być ciekawe. Niebieski krawat, whisky. Nie ma nic przygotowego na taką zimną pogodę. W sumie? W sumie? Chociaż nie. Mamy za mało pieniędzy jeszcze. Nie stać nas na takie luksusy. Czy może porozmawiać? Możemy porozmawiać, to nie wiem, z naszym, z naszą rodziną, co w ogóle uważają o tym? Czy mi się tutaj podoba, czy nie? E, oni gdzieś... Co oni tutaj robią? A, bo to stołówka faktycznie. Faktycznie. Co, nie chcesz mnie widzieć? Słucham? Co? Coś, coś się jej nie podoba chyba. Coś się jej chyba nie podoba. Tak, tato? Porozmawiaj o pracy. Nie podoba mi się, ta, się twoja nowa praca, tato. Twój szef to paskudny typ. A podoba ci się jedzenie i nauka na uniwersytecie i nowe ubrania? W takim razie może to ty zaczniesz nas utrzymywać. Ja nigdy już nie... Spróbuję znaleźć pracę. Będę studiował i jednocześnie pracował. Mam taką nadzieję. Nienawidzę kopalni, tato. Wolałbym zginąć niż pracować jak niewolnik. Yy, porozmawiał o pracy, nie podoba mi się twoje... Aha, okej, to już było. To już by... Kurde. Yy, o kopalniach. Yy, zmieniłeś zdanie w sprawie pracy w kopalni? Nienawidzę kopalni, tato. Wolałbym zginąć niż pracować jak niewolnik. Rozmawiaj. O nauce, no nie sobie, o domowych, o domowych obowiązkach. Staram się pomóc, pomagać w domu. Niedawno bawiłem się na przykład z Martą. Okej, zakończmy rozmowę. Gdzie jest właśnie moja córeczka Marta?
Um, Marta? Marta? Małta. To jej nie ma. To jest co jest? Tutaj też jej nie ma. W moim biurze jej nie ma. To jest naprawdę podejrzane. O co chodzi? Porozmawiaj o pracy. Przestraszyłam się, gdy mijała mnie policja prowadząca jakiegoś człowieka w kajdankach. Kto to był Karl? Poprzedni zarządca budynku nie wywiązywał się dobrze ze swoich obowiązków. To jakiś koszmar. Karl, przecież ciebie też to może spotkać. Nie martw się, kochanie, będę dobrym zarządcą. Okej, czyli to wszystko, o czym mogę z nim porozmawiać. Tutaj mój syneczek, oczywiście, gdzieś sobie idzie z pierwsza. E, tutaj okej, dobra, dobra. Mm, kupmy może kamery. Hu, hu. Jedną taką bym sobie kupił. I jedną taką jeszcze. Idealnie. Idealnie. Aczkolwiek dalej nie mam, nie ma żadnej wieści na temat... O, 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 może tutaj coś będzie w krzaku w sumie. Hop, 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 hop. I... Nic nie ma. Dobra. Co to jest? Czemu ja z tym nic nie mogę zrobić? Halo? Przepraszam bardzo. Jak mam niby zebrać te informacje? Co? Sprawdźmy pocztę. Ministerstwo Polskie podjęło inicjatywę, której celem jest wzmocnienie pozycji naszego narodowego języka. Jesteśmy jednym narodem i powinniśmy mówić jednym językiem. Oznajmił minister, dzięki temu wzrośnie bezpieczeństwo publiczne. Nasz kraj będzie mniej podatny na działalność, na działania szpiegów i zdrajców, do których zalicza się odtąd mają wszyscy posiadający zagraniczne książki i posługujący się zaliczać. Aha, okej, czyli on już zniknął. To nie wiem, jaka to była książka w takim wypadku. Jest moja córeczka. No, a co ona tam chowała? Czekaj, czekaj, co tam było? Coś tam było na pewno. No coś chowało? Córku, córuś, córówna. Szczotkowa do zębów, zwykła szczotka do zębów. Drewniany klock. Drewniany klock. Klock. Mówi się, no nie teraz, Marta. Zapytaj o dom. Jak się podoba dom? Bardzo mi się podoba, jest taki wielki, a tobie? Mnie też się podoba. Mamy aż trzy pokoje. Kiedyś mieliśmy tylko jeden. A do tego mamy telewizor, tatusiu. Czy oni za, e, zabiorą nam telewizor? Nie, kochanie, nikt nam go nie zabierze. Patryk mówił, że czasem puszczają w nim kreskówki. Okej. Przyspieszmy więc e, czas. Może coś...
Się tutaj stanie. Może go spotkamy. Kamerkę na pewno dobrą kupiłem. Może faktycznie muszę tylko poczekać. Czy on palił? Czy on palił? Chwila, palenie zabronione czy nie? W początku myślę, że właśnie będziemy tak patrzeć. Zabrania się śpiewania na placu przed Ministerstwem Porządku? Ale pojebane za nie. Okej, chodź tutaj, chodź tutaj, ziomuś, chodź, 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 chodź. Handel. Życie naszego ukochanego wodza. Książka opisująca życie naszego wielkiego wodza. Aha, okej, czyli jest wszystko legalnie. Czyli wszystko jest tutaj dobrze. Czuję się jak taki komunista, nie? Tak bez kapy. E, sześć godzin, dobra. Jakby dalej nawet nie widziałem, co dalej nie zobaczyłem. To jest niesamowite. Może nie żyje? Ciul go wie. No jakby zebrać informacji o niej zbytnio nie mogę. Wow! Informacja, odbierz telefon. Gdzie ministerstwo? Tu Ministerstwo Porządku zawiedliście towarzyszu Karl. Zostajecie ukarani zwolnieniem i grzywną w wysokości dwieście pięćdziesiąt. Jeśli stan waszego konta spadnie poniżej zera, zostaniecie wyrzuceni z pracy. Zajmijcie się kolejnym zadaniem. Według naszych źródeł Jakub łamie pańskie dyrektywy. Obserwujcie go, użyjcie kamery, żeby jakąś nielegalną działalność. Zabierzcie dowody dołączenia do swojego raportu. Ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. Ja wam dziękuję. Zostawcie lajka albo jakieś porady na przykład w komentarzach, subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi odcinkami. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!